أشهد أن لا إله إلا الله.
Szanowni Państwo, dziś stricte religijnie. Przetłumaczyłem dla Państwa pewien film, dodałem lektora. Mowa o filmie 9 szokujących faktów z Koranu. Film ten dostępny jest w oryginale na kanale MercifulServant. Bardzo dobry kanał, polecam, jeżeli ktoś zna język angielski. Także bez zbędnego owijania w bawełnę, zobaczmy sobie wspólnie ten film.
Ever since the dawn of mankind, we have sought to understand nature and our place in it.
Od zarania ludzkości staraliśmy się zrozumieć naturę i nasze miejsce w niej. W poszukiwaniu celu życia wielu ludzi zwróciło się ku religii.
In this quest for the purpose of life, many people have turned to religion. Most religions are based on books claimed by their followers to be divinely inspired, without any proof.
Większość religii opiera się na księgach, które ich wyznawcy uważają za natchnione przez Boga, bez żadnego dowodu.
Islam is different because it is based upon reason and proof.
Islam jest inny, ponieważ opiera się na rozsądku i dowodach.
There are clear signs that the book of Islam, the Quran, is the word of God, and we have many reasons to support this claim.
Istnieją wyraźne oznaki, że księga islamu, Koran, jest Słowem Bożym i mamy wiele powodów, aby poprzeć to twierdzenie.
Żeby być uczciwym tu, wydaje mi się, że pozostałe religie też mają dowody na słuszność swojej wiary, swojej religii. Oczywiście jakość tych dowodów jest dyskusyjna, no ale trzeba to też jasno powiedzieć, że inne religie też opierają się na swoich dowodach. Tego zabrakło mi tu w tym filmie, w tym twierdzeniu. Ale jedźmy dalej.
There are scientific and historical facts found in the Quran which were unknown to the people at the time and have only been discovered recently by contemporary science.
Na przykład naukowe i historyczne fakty znalezione w Koranie, które były nieznane ludziom w tamtym czasie i zostały odkryte dopiero niedawno przez współczesną naukę.
The Quran is in a unique style of language that cannot be replicated.
Koran jest napisany unikalnym stylem językowym, którego nie da się odtworzyć.
This is known as the inimitability of the Quran.
Jest to znane jako niezmienność Koranu.
There are prophecies made in the Quran and by the Prophet Muhammad, peace be upon him, which have come to pass.
Istnieją proroctwa zapisane w Koranie i przez proroka Muhammada, które się spełniły.
Tak, znajomość języka arabskiego jest bardzo ważna, żeby poznać w pełni jakość i niesamowitość Koranu.
The following are some facts found in the Quran.
Omówmy kilka faktów znalezionych w Koranie. Numer 1.
Number 1.
Pochodzenie życia.
Origin of life. Water is essential for all living things.
Woda jest niezbędna dla wszystkich żywych istot.
We all know that water is vital to life, but the Quran makes a very unusual claim.
Wszyscy wiemy, że woda jest niezbędna do życia, ale Koran stawia bardzo nietypowe twierdzenie.
We made every living thing from water.
Stworzyliśmy każdą żywą istotę z wody. Czyż oni nie uwierzą?
Will they not believe?
W tym wersecie woda jest wskazywana jako źródło wszelkiego życia.
In this verse, water is pointed out as the origin of all life. All living things are made of cells.
Wszystkie żywe istoty zbudowane są z komórek.
We now know that cells are mostly made up of water.
Obecnie wiemy, że komórki składają się głównie z wody.
For example, 80% of the cytoplasm, basic cell material, of a standard animal cell is described as water in biology textbooks.
Na przykład 80% cytoplazmy, podstawowy materiał komórkowy standardowej komórki zwierzęcej, opisywany jest w podręcznikach biologii jako woda.
The fact that living things consist mostly of water was discovered only after the invention of the In the deserts of Arabia, the last thing someone would have guessed is that all life came from water.
Fakt, że żywe istoty składają się głównie z wody, został odkryty dopiero po wynalezieniu mikroskopu. Na pustyniach Arabii ostatnią rzeczą, jakiej ktoś by się spodziewał, jest to, że całe życie pochodzi z wody.
Number 2, iron.
Numer 2. Żelazo. Żelazo nie jest naturalne dla Ziemi.
Iron is not natural to the earth.
Nie uformowało się na Ziemi, ale spadło na nią z kosmosu.
It did not form on the earth but came down to earth from outer space. This may sound strange, but it's true.
Może to zabrzmieć dziwnie, ale to prawda.
Scientists have found that billions of years ago, the earth was struck by meteorites.
Naukowcy odkryli, że miliardy lat temu w Ziemię uderzyły meteoryty.
These meteorites were carrying iron from distant stars which had exploded.
Meteoryty te przenosiły żelazo z odległych gwiazd, które eksplodowały.
The Quran says the following on the origin of iron.
Koran mówi w ten sposób o pochodzeniu żelaza.
We sent down iron with its great inherent strength and its many benefits for humankind.
Zesłaliśmy żelazo z jego wielką wrodzoną siłą i wieloma korzyściami dla ludzkości.
God uses the words sent down for iron.
Bóg używa słów zesłanych na żelazo.
It is clear from the verse that iron is not an earthly material, but was sent down for the benefit of humanity.
Z wersetu tego jasno wynika, że żelazo nie jest ziemskim materiałem, lecz zostało zesłane dla dobra ludzkości.
The fact that iron came down to earth from outer space is something which could not be known by the primitive science of the 7th century.
Fakt, że żelazo przybyło na Ziemię z kosmosu jest czymś, czego nie mogła wiedzieć prymitywna nauka z VII wieku.
To prawda, większość żelaza pochodzi z wybuchu gwiazd supernowych i faktycznie też na Ziemię żelazo dotarło podczas formowania się Ziemi i bombardowania meteorytów. Niesamowite jest to, że rzeczywiście Koran wspomina o takim fakcie. Istotne jest też to, że faktycznie rola żelaza w dzisiejszym świecie jest ogromna. Jest ogromna. Współczesna cywilizacja nie jest możliwa bez użytkowania żelaza. Na pewno nie wyglądałaby w ten sposób, jak wygląda teraz.
Number 3, sky's protection.
Numer 3. Ochronne funkcje nieba.
The sky plays a crucial role in protecting the earth.
Niebo odgrywa kluczową rolę w ochronie Ziemi.
The sky protects the earth from the lethal rays of the sun.
Niebo chroni Ziemię przed śmiercionośnymi promieniami słońca.
If the sky did not exist, then the sun's radiation would have killed off all life on earth.
Gdyby niebo nie istniało, promieniowanie słoneczne zabiłoby całe życie na Ziemi.
It also acts like a blanket wrapped around Earth to protect it from the freezing cold of space.
Działa również jak koc owinięty wokół Ziemi, aby chronić ją przed mroźnym zimnem przestrzeni kosmicznej.
Temperatura minus 270 stopni Celsjusza nad niebem.
If this temperature was to reach Earth, then the planet would freeze over instantly.
Gdyby taka temperatura była na Ziemi, planeta natychmiast by zamarzła.
The sky also protects life on Earth by warming the surface through heat retention, greenhouse effect, and reducing temperature extremes between day and night.
Niebo chroni również życie na Ziemi, ogrzewając powierzchnię poprzez zatrzymywanie ciepła, efekt cieplarniany i zmniejszanie ekstremalnych temperatur między dniem a nocą.
These are some of the many protective functions of the sky.
To tylko niektóre z wielu ochronnych funkcji nieba.
The Quran asks us to consider the sky in the following verse.
Koran odnosi się do nieba również w następującym wersecie.
We made the sky a protective ceiling, and yet they are turning away from our signs.
Uczyniliśmy niebo ochronną pieczęcią, a jednak oni odwracają się od naszych znaków.
The Quran points to the sky's protection as a sign of God.
Koran wskazuje na ochronę nieba jako znak Boga.
The protective properties of the sky were discovered by scientific research conducted in the 20th century.
Ochronne właściwości nieba zostały odkryte dzięki badaniom naukowym przeprowadzonym w XX wieku.
Number 4, mountains.
Numer 4. Góry.
The Quran draws our attention to a very important characteristic of mountains.
Koran zwraca naszą uwagę na bardzo ważną cechę gór.
Did we not make the earth as a resting place and the mountains as stakes?
Czyż nie stworzyliśmy Ziemi jako miejsca odpoczynku, a gór jako pali?
The Quran indicates that mountains have deep roots by using the word stakes to describe them.
Koran wskazuje, że góry mają głębokie korzenie, używając do ich opisu słowa pal.
In fact, mountains do have deep roots, and the word stakes is an accurate description for them.
W rzeczywistości góry mają głębokie korzenie, a słowo pal jest ich dokładnym opisem.
A book titled Earth by geophysicist Frank Press explains that mountains are like stakes and are buried deep under the surface of the earth.
Książka zatytułowana Ziemia, autorstwa geofizyka Franka Pressa wyjaśnia, że góry są jak pale i są zakopane głęboko pod powierzchnią Ziemi.
Mount Everest, the height of which is approximately 9 kilometers above ground, has a root deeper than 125 kilometers.
Mount Everest, którego wysokość wynosi około 9 km nad ziemią, ma korzeń o głębokości ponad 125 km.
The fact that mountains have a deep stake-like roots was not known until after the development of the theory of plate tectonics in the beginning of the 20th century.
Fakt, że góry mają głębokie korzenie, był znany dopiero po opracowaniu teorii tektoniki płyt na początku XX wieku.
Z tego co wiem, słowo użyte w języku arabskim oznacza nie tyle pal, co wbity pal. Czyli on dokładnie sugeruje i odnosi się do tego, że większa część góry jest jednak pod powierzchnią ziemi. Coś niesamowitego. Nie tylko fakt, że góry mają korzenie, ale fakt, że tak precyzyjnie i tak trafnie określono to w księdze, która powstała 1400 lat temu.
Number 5.
Numer 5. Ekspansja wszechświata.
Expansion of the universe. At a time when the science of astronomy was still primitive, the expansion of the universe was described in Quran.
W czasach, gdy nauka astronomii była jeszcze prymitywna, ekspansja wszechświata została opisana w Koranie.
And it is we who have built the universe with our creative power and keep expanding it.
I to my zbudowaliśmy wszechświat dzięki naszej twórczej mocy i wciąż go rozszerzamy.
The fact that the universe is expanding was discovered in the last century.
Fakt, że wszechświat się rozszerza, został odkryty w ubiegłym wieku.
The physicist Stephen Hawking, in his book A Brief History of Time, writes, the discovery that the universe is expanding was one of the great intellectual revolutions of the 20th century.
Fizyk Stephen Hawking w swojej książce Krótka historia czasu pisze, że odkrycie, iż wszechświat się rozszerza, było jedną z największych rewolucji intelektualnych XX wieku.
The Quran mentioned the expansion of the universe even before the invention of the telescope.
Koran wspomina o rozszerzaniu się wszechświata jeszcze przed wynalezieniem teleskopu.
Nic dodać, nic ująć. Nie wiem, jak można polemizować z tym wersetem i twierdzić, że nie wiem, że to może przez przypadek tak zostało napisane. Za dużo tych przypadków. Za dużo.
Number 6.
Numer 6. Słońce i orbita.
Sun's orbit. In 1512, the astronomer Nicholas Copernicus put forward his theory that the sun is motionless at the center of the solar system and that the planets revolve around it.
W 1512 roku astronom Mikołaj Kopernik przedstawił swoją teorię, zgodnie z którą Słońce znajduje się nieruchomo w centrum Układu Słonecznego, a planety krążą wokół niego.
The belief that the sun is stationary was widespread amongst astronomers until the 20th century.
Przekonanie, że Słońce jest nieruchome, było szeroko rozpowszechnione wśród astronomów aż do XX wieku.
It is now a well-established scientific fact that the sun is not stationary, but is moving in an orbit around the center of our Milky Way galaxy.
Jest to obecnie dobrze ugruntowany fakt naukowy, że Słońce nie jest nieruchome, ale porusza się po orbicie wokół centrum naszej galaktyki Drogi Mlecznej.
Kolejny dowód, że nauka się myli, Koran się nie myli.
Quran mentions the orbit of the sun.
Koran wspomina o orbicie Słońca. To On stworzył noc i dzień, Słońce i Księżyc, z których każdy unosi się na swojej orbicie.
It is He who created night and day, the sun and the moon, each floating in its orbit.
The Quran would have been wrong according to astronomers just a couple of decades ago.
Według astronomów jeszcze kilkadziesiąt lat temu Koran byłby błędny.
But we now know that the Quranic account of the sun's motion is consistent with modern astronomy.
Ale obecnie wiemy, że koraniczne opisy ruchu Słońca są zgodne ze współczesną astronomią.
Osobą, która pierwsza zasugerowała, że Słońce porusza się w kierunku konkretnego punktu, był pan William Herschel. To twierdzenie powstało w 1847 roku, w XIX wieku. Tak zwany apeks Słońca. Potwierdzono to w późniejszych badaniach. Także słuchajcie, <laughs> jakby kolejny szokujący, kolejny niesamowity fakt, który możemy znaleźć w Koranie. Warto też zaznaczyć, że ruch Księżyca po orbicie był wcześniej znany. Może nie tak precyzyjnie jak w dzisiejszych czasach, ale tak jak wspomniano w filmie, do XX wieku sądzono, że Słońce jest stacjonarne, nie porusza się po żadnej orbicie. Także można by było się sprzeczać z tym wersetem koranicznym 100 lat temu, że Koran kłamie, że nie jest zgodny z nauką. Ale jak widać, jak już wspomniałem wyżej, widać teraz, kto co się myli.
Number 7, the ocean.
Numer 7. Ocean. Koran używa obrazów i porównań, aby przekazać swoje głębokie znaczenie.
The Quran uses imagery to convey its deep meanings. Here it describes the state of the unbelievers as darkness out in a deep ocean, which is covered by waves, above which are waves, above which are clouds, layers of darkness, one upon the other.
Tutaj opisuje stan niewierzących jako ciemność w głębokim oceanie, który jest pokryty falami, nad którymi są fale, nad którymi są chmury, warstwy ciemności jedna na drugiej.
When one puts out his hand therein, he can hardly see it.
Kiedy ktoś wyciąga tam rękę, ledwo ją widzi.
Those God gives no light to, they have no light.
Ci, którym Bóg nie daje światła, nie mają światła.
It is commonly thought that waves only occur on the surface of the ocean.
Powszechnie uważa się, że fale występują tylko na powierzchni oceanu.
However, oceanographers have discovered that there are internal waves that take place below the surface of the ocean.
Oceanografowie odkryli jednak, że pod powierzchnią oceanu występują fale wewnętrzne.
These waves are invisible to the human eye and can only be detected by specialist equipment.
Fale te są niewidoczne dla ludzkiego oka i mogą być wykryte jedynie przez specjalistyczny sprzęt.
The Quran mentions darkness in a deep ocean above which are waves, above which are waves, then clouds above that.
Koran wspomina o ciemności w głębokim oceanie, nad którym znajdują się fale, a nad nimi fale, a następnie chmury.
This description is not only remarkable because it describes the internal waves in the ocean, but also because it describes darkness deep in the ocean.
Opis ten jest niezwykły nie tylko dlatego, że opisuje wewnętrzne fale w oceanie, ale także dlatego, że opisuje ciemność głęboko w oceanie.
A human being can dive no more than 70 meters without breathing equipment.
Człowiek może nurkować na głębokość nie większą niż 70 metrów bez sprzętu do oddychania.
Light is present at that depth, but if we go down 1,000 meters, it is completely dark.
Światło jest obecne na tej głębokości, ale jeśli zejdziemy na głębokość 1000 metrów, jest całkowicie ciemno.
1,400 years ago, there were no submarines or specialist equipment to discover internal waves or the darkness deep inside the oceans.
1400 lat temu nie było łodzi podwodnych ani specjalistycznego sprzętu do odkrywania wewnętrznych fal lub ciemności w głębi oceanów.
Number 8.
Numer 8.
Lying and movement.
Kłamstwo i ruch.
There was a cruel, oppressive tribal leader named Abu Jahl, who lived during the time of Prophet Muhammad, peace be upon him.
W czasach proroka Muhammada, pokój z nim, żył okrutny, uciskający przywódca plemienny o imieniu Abu Jahl.
Bóg objawił werset Koranu, aby go ostrzec.
God revealed a verse of the Quran to warn him. No, indeed, if he does not stop, we will seize him by the forehead, his lying, sinful forehead.
Nie, w rzeczy samej, jeśli się nie zatrzyma, złapiemy go za czoło. Jego kłamliwe, grzeszne czoło.
God does not call this person a liar, but calls his forehead, the front part of the brain, lying and sinful, and warns him to stop.
Bóg nie nazywa tej osoby kłamcą, ale nazywa jej czoło, przednią część mózgu, kłamliwą i grzeszną, i ostrzega ją, aby przestała.
This verse is significant for two reasons.
Werset ten jest istotny z dwóch powodów.
The first is that the front part of our brain is responsible for voluntary movement.
Po pierwsze, przednia część naszego mózgu jest odpowiedzialna za ruchy dobrowolne, jest to tak zwany płat czołowy.
This is known as the frontal lobe. A book titled Essentials of Anatomy and Physiology, which includes the results of research on the functions of this area, states, the motivation and the foresight to plan and initiate movements occur in the anterior portion of the frontal lobes, the prefrontal area.
Książka zatytułowana Podstawy anatomii i fizjologii, która zawiera wyniki badań nad funkcjami tego obszaru, stwierdza, motywacja i zdolność przewidywania do planowania i inicjowania ruchów występują w przedniej części płatów czołowych. Mówi się, że obszar przedczołowy, część mózgu odpowiedzialna za ruch, zostanie zajęty, jeśli mężczyzna się nie zatrzyma.
The part of the brain that is responsible for movement is said to be seized if the man does not stop. Secondly, numerous studies have shown that this same region, frontal lobe, is responsible for the lying function of the brain.
Po drugie, liczne badania wykazały, że ten sam region płata czołowego jest odpowiedzialny za funkcję kłamstwa w mózgu.
One such study at the University of Pennsylvania, in which volunteers were asked questions during a computerized interrogation, it was found that when volunteers were lying, there was significantly increased activity in the prefrontal and premotor cortices frontal lobe region.
Jedno z takich badań przeprowadzono na Uniwersytecie Pensylwanii, w którym ochotnikom zadawano pytania podczas komputerowego przesłuchania. Stwierdzono, że gdy ochotnicy leżeli, aktywność kory przedczołowej i przedruchowej była znacznie zwiększona w obszarze płata czołowego. Przednia część mózgu odpowiada za ruch i leżenie.
The front part of the brain is responsible for movement and lying.
Koran łączy ruch i kłamstwo z tym obszarem. Te funkcje płata czołowego zostały odkryte za pomocą sprzętu do obrazowania medycznego, który został opracowany w XX wieku.
The Quran links movement and lying to this area. These functions of the frontal lobe were discovered with medical imaging equipment, which was developed in the 20th century.
Czyli nie przypadkiem mowa tu o przedniej części głowy. W dzisiejszych czasach wiadomo dlaczego to słowo zostało użyte. Również po to, żeby pewnym ludziom co nieco udowodnić. Bo tyle, tyle przypadków niesamowitej zgodności wersetów koranicznych z nauką, no tyle przypadków nie może być przypadkiem.
Number 9.
Numer 9.
Pain receptors.
Receptory bólu.
For a long time, it was thought that the sense of feeling and pain was dependent on the brain.
Przez długi czas uważano, że poczucie czucia i bólu zależy od mózgu.
However, it has been discovered that there are pain receptors present in the skin.
Odkryto jednak, że w skórze znajdują się receptory bólu.
Without these pain receptors, the person would not be able to feel pain.
Bez tych receptorów bólu dana osoba nie byłaby w stanie odczuwać bólu.
Szczerze powiedziawszy, ja do niedawna myślałem, że faktycznie jedynie mózg odpowiada za ból, za uczucie bólu.
Rozważmy następujący werset dotyczący bólu.
Consider the following verse on pain. We shall send those who reject our revelations to the hellfire.
Tych, którzy odrzucają nasze objawienia, wyślemy w ogień piekielny.
When their skins have been burned away, we shall replace them with new ones so that they may continue to feel the pain.
Kiedy ich skóry zostaną spalone, zastąpimy je nowymi, aby mogli nadal odczuwać ból. Bóg jest wszechmogący, wszechmądry.
God is almighty, all-wise.
God tells the people who reject his message that when they are in hell and their skins are burnt off so they can't feel any pain, He will give them new skins so that they continue to feel the pain.
Bóg mówi ludziom, którzy odrzucają Jego przesłanie, że kiedy znajdą się w piekle, ich skóra zostanie spalona, aby nie mogli odczuwać bólu. Da im nowe skóry, aby nadal odczuwali ból.
The Quran makes it clear that pain is dependent upon the skin.
Koran wyjaśnia, że ból zależy od skóry.
The discovery of pain receptors in the skin is a fairly recent discovery for biology.
Odkrycie receptorów bólu w skórze jest dość nowym odkryciem w biologii.
Mógłby ktoś polemizować, że można to interpretować też na inne sposoby, ale słuchajcie, zastanawiam się. No faktycznie jest taka wymowa jest tego wersetu, że czujemy ból dlatego, że posiadamy skórę. Zastanawiam się, co mogła przeciętna osoba w VII wieku myśleć na ten temat. Szukam dziury w całym, ale nie znajdę.
To tylko niektóre z wielu faktów zawartych w Koranie.
These are just some of the many facts found in the Quran. It is important to know that the Quran is not a book of science, but that is consistent with science.
Ważne jest, aby wiedzieć, że Koran nie jest księgą naukową, ale jest spójny z nauką.
To claim that scientific facts in the Quran are due to coincidence would be irrational.
Twierdzenie, że fakty naukowe w Koranie wynikają z przypadku, byłoby irracjonalne.
The best explanation is that God revealed this knowledge to the Prophet Muhammad.
Najlepszym wyjaśnieniem jest to, że Bóg objawił tę wiedzę prorokowi Muhammadowi.
Just like the Quran contains knowledge about the natural world, it also contains information about the inner dimensions of our souls.
Podobnie jak Koran zawiera wiedzę o świecie przyrody, zawiera on również informacje o wewnętrznych wymiarach naszych dusz.
It relates to our feelings, wants, and needs.
Odnosi się do naszych uczuć, pragnień i potrzeb. Koran informuje nas, że mamy cel w życiu i że podążanie za Bożym przewodnictwem doprowadzi nas do wewnętrznego spokoju w tym życiu i raju w zaświatach.
The Quran informs us that we have a purpose in life, and that following God's guidance will lead us to inner peace in this life and paradise in the hereafter, and that rejection of His message will lead to depression in this life and hellfire after death.
A odrzucenie jego przesłania doprowadzi do depresji w tym życiu i ognia piekielnego po śmierci.
We shall show them our signs in the universe and within themselves until it becomes clear to them that this is the truth.
Pokażemy im nasze znaki we wszechświecie i w nich samych, aż stanie się dla nich jasne, że to jest prawda.
Is it not enough that your Lord is the witness of all things?
Czy nie wystarczy, że Twój Pan jest świadkiem wszystkich rzeczy?
Gwoli ścisłości, gwoli podsumowania. Po pierwsze, to jest jedynie kilka przykładów w gąszczu niesamowitych faktów dotyczących wszechświata Ziemi, niesamowitych przepowiedni też, które dotyczą naszego świata. I mówię o fragmentach nie tylko z Koranu, ale i z Sunny. Tego jest za dużo, żeby to był przypadek. Nie można przypadkiem aż tyle rzeczy zgadnąć jakoś w cudowny sposób, przypadkiem wysunąć jakieś twierdzenia, które są spójne z nauką nawet 1000 parę lat później. Druga rzecz. Muhammad, pokój z nim, był analfabetą, niewykształconą osobą żyjącą na pustyni. To też wiele mówi i w kontekście elokwencji Koranu, i w kontekście tych niesamowitych rzeczy, które mieliście okazję dzisiaj poznać. Trzecia rzecz to nie ma przypadkowych słów w Koranie. Nawet gdy będziecie czytać tłumaczenie, czyli nie oryginał, nie w języku arabskim Koran, Nawet gdy będziecie czytać to tłumaczenie, to wychwycicie, że tam wszystko jest bardzo konkretne. Każde słowo jest użyte po coś. To jakby też burzy tezę tej przypadkowości, przypadkowych cudowności, przypadkowych faktów, które mają pokrycie w nauce. Koran ma te właściwości, że daje znaki ludziom, te niesamowite znaki w każdym czasie, czyli były niesamowite znaki dla ludzi, którzy żyli w czasach proroka Muhammeda, pokój z nim. Mamy też, słuchajcie, znaki, które są, jak widać, przeznaczone dla nas, dla ludzi, którzy żyją w czasach współczesnych, gdzie w tej starej księdze, która ma 1400 lat, jesteśmy w stanie wychwycić nadal niesamowite rzeczy, które są dowodami na to, że nie mógł tej księgi stworzyć jakikolwiek człowiek, bo nikt nie miał takiej wiedzy 1400 lat temu. Mam nadzieję, że ten film skłoni niektórych do przemyślenia. Oczywiście każdy ma swój rozum, każdy ma swój poziom wiedzy, swoją moralność też i ma prawo podążać za tym, w co wierzy.